W ostatnich latach życia, podczas spaceru po parku w Berlinie, samotny Franz Kafka spotkał zapłakaną dziewczynkę, Lenę. Zgubiła swoją ukochaną lalkę. Kafka nie potrafił przejść obok niej obojętnie. Chciał ją pocieszyć, w sposób, na jaki tylko on mógł wpaść. Powiedział jej, że lalka nie zaginęła. Po prostu wyruszyła w podróż. Nazajutrz wrócił do parku z listem, rzekomo od lalki. W liście lalka pisała, że musiała wyruszyć w świat, by zobaczyć inne kraje i zdobyć nowe doświadczenia, ale nadal myśli o swojej przyjaciółce. Dziewczynka była zafascynowana. Każdego dnia przez kilka kolejnych tygodni Kafka przychodził do parku z nowymi listami od lalki, opisującymi jej niesamowite przygody. Dziewczynka przestała płakać i zaczęła z niecierpliwością czekać na kolejne historie. Po kilku tygodniach mężczyzna przyniósł nową lalkę. Dziewczynka od razu zauważyła, że nie wygląda jak ta, którą wcześniej zgubiła. Kafka był na to przygotowany. W liście, który dołączył, lalka wyjaśniała, że podróże ją zmieniły. Dziewczynka przyjęła prezent z uśmiechem i zabrała nową lalkę do domu. Franz Kafka umarł rok później. Dwie dekady po tym, już jako dorosła osoba, Lena znalazła w lalce od Franza ukryty list. Były tam słowa, które pisarz zostawił specjalnie dla niej. Wszystko, co kochasz, prawdopodobnie zostanie utracone, ale w końcu miłość powróci w inny sposób.
Ta historia jest wyjątkowa, ponieważ ukazuje zupełnie inną stronę Franza Kafki, nie jako mrocznego pisarza, lecz jako człowieka pełnego empatii, który mimo własnych zmagań z depresją i samotnością potrafił zdobyć się na wysiłek, by ukoić ból dziecka. Zamiast zwykłego pocieszenia stworzył dla dziewczynki opowieść, narrację, która pomogła jej zrozumieć stratę i odnaleźć sens w zmianie. To świadectwo niezwykłej wrażliwości. Kafka, który w literaturze często opisywał absurd i bezsilność, tutaj nadał głębokie znaczenie jednej krótkiej chwili w parku. Może sam nie potrafił znaleźć ukojenia, ale potrafił je podarować drugiemu człowiekowi, zostawiając po sobie nie tylko literaturę, ale też cichą, prawdziwą historię o ludzkim sercu.
Jeśli poruszyła cię ta historia, zasubskrybuj mój kanał i prześlij ten film komuś, kto właśnie przeżywa trudne chwile. Napisz mu, że o nim myślisz, bo słowa mają moc.